Wyobraź sobie, masz trzynaście lat, jest dwa tysiące piąty rok, a internet dopiero się rozkręca w naszym kraju. A ty dowiadujesz się od znajomych o grze zwanej Tibia. Wraz z ekipą wybierasz serwer, tworzysz swojego pierwszego chara, wymyślając jakiś śmieszny lub ciekawy nick i nagle bum, jesteś na Rookgaardzie. Masz na sobie nubowskie itemy, klaba, który ledwo bije, czy jabłko w worku. Jednak brakuje wiedzy i poradników, jak w ogóle w to grać. Tibia lata temu nie dawała żadnych wskazówek, co tworzyło pewnego rodzaju styl tej gry i dzięki takim zagrywkom właśnie gracze niejednokrotnie tworzyli swoje własne historie i opowiadali o nich innym. Nie masz żadnego celu prócz tego, by wbić ósmy poziom i wyjść na maina do swoich znajomych, którzy już wyszli powiedzmy na maina kilka dni temu. Za to ty dopiero zaczynasz swoją przygodę i wyruszasz przed siebie, schodząc w dół do kanału z ratami na północ od tempu, gdzie wielu śmiałków straciło swoje tibijskie życie po raz pierwszy, gdyż mieli problem z wejściem po drabinie do góry. Jako że nie było poradników, to wielu graczy po prostu kombinowało co i jak na bieżąco. Dodatkowo brak torcza utrudniał widoczność w podziemiach. Jednak jeden mieliśmy gratis oczywiście na start, ale nie każdy o tym wiedział i nie każdy wiedział, jak go odpalić. Na YouTube nie ma poradników, a ty idziesz w swoją przygodę. Na questy, próbując pokonać pierwsze minotaury czy szkielety. Podobnie miało to miejsce z rotwormami, jednak one okazywały się być za bardzo hardkorowe. Tutaj trzeba było współpracować z innymi graczami na ruku, by mieć z nimi szansę. No i tak zaczyna się twoja przygoda. Poznajesz nowych graczy, niektórych zapewne możesz znać do teraz, tak jak ja mam na przykład paru znajomych z tamtych lat, z którymi utrzymujemy kontakt mimo tego, że minęło już ponad dwadzieścia lat w jednej gierce. Każdy zakręt w grze to była tajemnica. Kto gdzieś tam pisał na forum różne historie, że Spike Sword jest do zdobycia na ruchu, że w Tchaj są podziemia, przejścia takie, gdzie możemy przejść między zamkiem a depo, że jakaś legenda ma jakieś rare itemy i dostała je od G M-a i tak dalej. Wędrówka na ruku nie kończyła się samymi historiami innych graczy. Kończyła się dopiero, gdy zajawka stawała się monotonnością bicia ratów i innych potworków. Zanim jednak do tego doszło, większość z nas zwiedziła niejedną jaskinię. Są jaskinie spiderów, minosów, gdzie można było naprawdę dostać spory wpierdziel. Dodatkowo sytuacja stawała się przypołowa, gdy okazało się, że wpadasz do dziury i nagle okazuje się, że nie masz liny. No i cyk, zaczyna robić się problem. Zaczynasz kombinować. Czy liczyć na farta, że ktoś zaraz tutaj przyjdzie i cię ropnie? Piszesz please rope, please help. Czy robisz drugiego hara, zarabiasz sprzedażą ratów u Toma, szybko kasę bierzesz na linkę i biegniesz sobie ją zanieść. Albo może po prostu grasz nowym harem, ponieważ tamten miał jeszcze niski level i nie chce ci się tego wszystkiego robić.
Tyle pięknych historii można sobie powspominać na starej Tibii, a to dopiero kilka z nich na samym Rookgaardzie. Możecie dać znać też w sekcji komentarzy, jakie historie wy pamiętacie, te najbardziej oldschoolowe. Swoje albo swoich znajomych. Mimo wszystko większość z nas gra w Tibie od dzieciaka. Wiele osób wraca również do tej gry po latach. Jeszcze inni grają w nią bez przerwy lub co pół roku ją rzucają, by do niej wrócić. Ten film tak naprawdę jest skierowany do wszystkich Tibijczyków, ponieważ nie ma co ukrywać, lata lecą, Tibia totalnie się zmieniła i nie przypomina za bardzo tej starej Tibii, o której każdy z nas godzinami gadał. Poza tym, że gra jest, była i będzie kozacka, to wyróżnia ją coś więcej niż sam klimat i styl, w jakim się ona prezentuje od lat. Jedna z najlepszych rzeczy to są emocje, jakie buduje i budowała. Jednak ten odcinek jest skierowany do starej Tibii, tej, którą większość z nas pamięta i duża część tęskni za nią. Old Tibijka, old questy, old klimat. To coś, co jest nie do podrobienia. Stanie pod depo, robienie runek, a następnie expiola, handlowanie na trade i tak dalej. To samo tyczyło się właśnie questów. Teraz taki Annihilator quest to taki ogórek, na trzy sekundy, pach, wchodzisz, pach, pach, pach i gotowe. Większość graczy nawet już chyba nie robi tego questa, albo nie bierze go po prostu na poważnie. Niektórzy też specjalnie go nie robią, tylko po to, żeby w razie W mieć dobrą miejscówkę do skitrania się ze skulem. Więc taki Annihilator Quest jest teraz totalnie easy z porównaniem do tamtych czasów, na przykład do siedem cztery, gdzie trzeba było zrobić swojego Annihilatora bez używania hotkey podczas leczenia, bez imbuingów i tak dalej, nie? Bez ubierania nawet amuletów. Co prawda na Tibii osiem zero już było nieco łatwiej, ponieważ uchy mogliśmy mieć na hotkeyu, mimo wszystko dalej było to trudne ze względu na fakt, że były low levele, mocny damage właśnie demonów, no i mało takich wartościowych itemów. Wracając jednak do samego Annihilatora, lata temu poza poziomem trudności, bo był on wtedy na najwyższym poziomie, dużo ludzi po prostu nigdy go nie zrobiła, albo zrobiła go w późniejszym etapie gry, bo nie byli w stanie wtedy wbić setnego poziomu, gdyż na przykład dopiero rozkręcali swoje skrzydła w Tibii. Tibia miała swój charakter, zadziorny, hardkorowy i dawała ogromnie dużo emocji. Annihilatorem żył cały serwer, a nawet inne serwery czasami, jeśli robili je pierwsi śmiałkowie w świecie Tibii, tacy jak na przykład ekipa Del Toros i Sary. Mimo wszystko questy, które chciałbym przeżyć jeszcze raz, to właśnie Annihilator, żeby poczuć jeszcze raz tą samą nostalgię, ten sam klimat co lata temu. Sam osobiście robiłem ekiem sto siódmym Annihilatora właśnie za czasów, kiedy jeszcze nie było hotkey, nie było leczenia na hotkeyach i pamiętam, jaki to był niesamowity hardcore.
Full focus, full przygotowanie kilka dni wcześniej wraz z moją ekipą, z którą oczywiście robiłem, żeby wszystko grało, to nawet próbowałem na O T S-ach sobie potrenować trochę na Hamachi z ziomeczkami, na moim piętnastocalowym monitorze z niską rozdzielczością i słabą myszką. Nawet nie pamiętam, czy to nie była myszka jeszcze na kulkę, albo te pierwsze takie laserowe badziewne. Pewnie wielu z was robiło tego questa, więc możecie dać znać, w jakiej wersji, albo mniej więcej w którym roku robiliście tego Anihilatora pierwszy raz. Albo na przykład komu bardzo kibicowaliście. Na pewno uważam, że wiele osób chciałoby jeszcze raz poczuć ten klimat Old Tibi, właśnie robiąc Anihilatora w starym, klasycznym stylu, gdzie puls skakał powyżej stu dwudziestu przy każdym combo demonów. Ten odcinek to takie wspominanie trochę i co najlepsze, jest to teraz możliwe. Możecie poczuć znowu ten klimat, chociaż trochę, grając na O T S-ach. Na przykład na takim O T S-ie jak treasura kropka online, Tibia osiem zero, jeden x exp, serwer stoi ponad rok i cały czas się rozwija, więc gracze dochodzą na bieżąco. Możesz od nowa spróbować swoich sił i poczuć się choć w połowie tak jak lata temu, przypominając sobie po prostu starą klasyczną Tibijkę. Następnym questem jest Spike Sword na Ruku, którego w tej Tibii jesteś w stanie ukończyć z porównaniem do tego, co było na Realu, gdzie niestety okazało się, że quest ten jest niemożliwy do zrobienia. Na Treasurze lore zostało rozwinięte i ten quest jest gotowy do zrobienia, tak więc trzeba tylko dobrze pokminić. Odcinek typowo nostalgiczna pogawędka, no ale ten kanał w dużej mierze skupia się na tym, co było, niż na tym, co jest aktualnie w Tibii. Mimo wszystko wielu z was namawia mnie do tego, bym zrobił serię od zera, no do jakiegoś tam levela M S-em na Real Tibii i serio zaczynam się nad tym poważnie zastanawiać. Bo mógłbym też wtedy zrobić jakieś serie porównawcze Old Tibii z nową Tibią, zrobiłbym serię gracza, który po latach wraca do Real Tibii, więc będzie ciekawie, bo dużo rzeczy jest nowych, o których za bardzo nie mam pojęcia, albo w ogóle nie wiem, albo wiem, ale już nie pamiętam, wiecie co chodzi. Po prostu gracza, który wraca po długiej, bardzo długiej przerwie do Real Tibii. Dodatkowo zastanawiam się, czy byście chcieli jakieś pojedyncze gameplaye albo odcinki na podstawie właśnie Old Tibii. Tak więc piszcie w sekcji komentarzy, a my przechodzimy do dalszej części tego odcinka. Tym razem nie będziemy rozmawiali o questie, a o emocjach, które były z nami przy solowaniu pierwszego dragona, gdy na low levelu sprawiał on wielkie problemy i raczej każdy z nas przy pierwszej solówce z dragiem miał wysoki puls. No i oczywiście ile by człowiek dałby w takich oldschoolowych czasach ubić draga jeszcze raz, nie? No, to były czasy. <laughs> Oczywiście, no wiecie, ten odcinek możecie oglądać z przymrużeniem oka, bo wiadomo, że lata lecą, wszyscy dorastamy, zmieniają się priorytety, każdy ma swoje, nie wiem, rodziny albo inne zainteresowania i tak dalej. Mimo wszystko fajnie czasami sobie powspominać, jak to fajnie kiedyś było, jeżeli chodzi o naszą tibijkę. Cała ta życiowa otoczka, która była razem z grą, No jak te wypady na przykład do kafejek internetowych, granie, oglądanie razem z ziomeczkami, to było coś pięknego. Mimo wszystko kolejnym questem, o którym chciałbym z wami tu pogadać i chciałbym go przeżyć jeszcze raz, to wspólny wypad z ekipą na Desert Questa, gdy dziesięć ka było warte wiele, ponad paczkę fajek. <laughs> Teraz za dziesięć ka to tak naprawdę nic nie można sobie kupić prawie, a wtedy można było sobie w Tibii życie ułożyć. Desert Quest i ta droga w nieznane, te zakamarki w podziemnych pustyniach, które na każdym kroku wzbudzały emocje, szczególnie jak trasa nie do końca była znana. I trzeba było wtedy uważać na orka berserkera, który mógł wybić całą ekipę, gdyby wpadło się nie do tej dziury, co trzeba. Jednak to nie było jedyne tibijskie zagrożenie, które na nas czyhało, gdyż można było zostać zaatakowanym przez pozostałą ekipę. Albo jednego z nich. No albo można było trafić na P K Team, który czekał już tutaj nad nami u góry. Stąd też większość Tibijczyków chowała swoje dziesięć ka pod pasek, by w razie padnięcia nie stracić tego siana. Choć m-, miejsce na strzały nie dawało stuprocentowej szansy, to mimo wszystko było większym pewnikiem niż siano, które by leżało w plecaku, ponieważ plecak zawsze wypada. No chyba że mamy Aola i Blesy, no ale no, no nie ukrywajmy, no nie mieliśmy wtedy. Ogólnie questów i historii, które by się chciało w Tibii przeżyć jeszcze raz, jest ogromnie dużo i na pewno będę się starał troszkę poszerzyć tą historię o następne odcinki w przyszłości, powspominać sobie na temat innych jeszcze questów, które ja dobrze fajnie wspominam, na przykład pierwszy wypad na Fibulę, no, a to już trosze, troszeczkę większą ekipą, ale no, było naprawdę hardkorowo i naprawdę ciekawie. Jeżeli chodzi o dodatkowe informacje, moi drodzy, odcinek na temat rapu i muzyki związanej z Tibią jest na ostatniej prostej, tak więc spodziewajcie się go niedługo, ze względu na fakt, że miałem problemy, kurczę, teraz zdrowotne takie z kręgosłupem, znowu coś tam się działo i na pierwszy raz tak naprawdę usiadłem dzisiaj do komputera od prawie dwóch tygodni, nie? Także nie polecam, nie polecam. Mimo wszystko odcinek jest na ostatniej prostej i już kończę tam pisać m-, i montować i tak dalej, więc niedługo pewnie wpadnie na kanał. Zależy kiedy to oglądacie, może już wpadnie. <laughs> Mimo wszystko zapraszam was na treasura kropka online, stara tibijka osiem zero, jeden x exp, więc naprawdę nie jest łatwo, ale jest fajnie, jest dobre community. Teraz jest lato, więc wiadomo, z graczami różnie to bywa, jest czasami więcej, czasami mniej. Mimo wszystko naprawdę jest dobrze, a jak dobrze, to musicie się sami przekonać. Wpadajcie również na moje streamy, które odbywają się tutaj oraz na Twitchu gorgo dolna kreska stream. No i jak większość, pewnie będę próbował swoich sił trochę na Kicku, więc zobaczymy. Dzięki wielkie za oglądanie, moi drodzy. Jeżeli filmik wam się podobał, sub, like, komentarz mile widziany i dajcie znać wasze takie największe wspomnienia związane z Tibią. Możemy nawet zrobić jakiś wspólny odcinek, jeżeli chcecie.
na temat różnych waszych wspomnień. Więc piszcie w komentarzach, a może coś z tego stworzymy. Dzięki wielkie, hej!